Dla życia.
Dla rodziny.
Dla małżeństw.
Dla młodych.
I dla starszych.
Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.
Szczęść Boże wszystkim naszym radiosłuchaczom i witamy się z Wami jako już po świętach, a przed Nowym Rokiem w audycji Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej. Witają Was tutaj obecni
Andrzej Borkowski, parafia świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Witkowicach.
Marek Gajosek, parafia świętego Macieja w Kruszynie.
Ania i Andrzej Markiewicz, parafia świętego Leonarda w Mykanowie.
I ja, Krzysztof Wójcik z parafii świętego Marcina w Kłomnicach. Niedziela Świętej Rodziny obchodzona jest w Polsce w pierwszą niedzielę po Bożym Narodzeniu. I w tym roku przypada to dwudziestego dziewiątego grudnia. Naturalne jest więc, że audycję Stowarzyszenia Rodzin Katolickich poświęcimy właśnie Świętej Rodzinie. Yy, zwłaszcza, że znalazłem taki też zapis, że podczas trzysta osiemdziesiątego zebrania plenarnego Konferencji Episkopatu Polski w Płocku w dwa tysiące osiemnastym roku biskupi zaproponowali, aby Niedziela Świętej Rodziny była dniem modlitw o świętość małżeństw, małżeństw i rodzin oraz zachęcili do zorganizowania w parafiach odnowienia przyrzeczeń małżeńskich. Więc to już jest wyraźna zachęta, jaki charakter powinna mieć ta niedziela. Jest to więc również nasze święto jakby patronalne. Warto więc zastanowić się nad tym, jak skorzystać z tego doskonałego wzoru życia rodzinnego, bo to podkreślają nauczający nas teologowie. Święty Józef, ojciec, Maryja, Matka Boża i syn jej Jezus. Ot zwykła ludzka rodzina, z tym tylko, że Jezus to również Syn Boży, Bóg i człowiek. Jak my odniesiemy się do tego wzoru? Jaki wzory tu widzimy? Może co nam powiedzą tutaj obecni małżonkowie Ania i Andrzej?
No, święta rodzina jest dla nas wzorem niedoścignionym, co prawda, ale staramy się swoim życiem, swoim postępowaniem wzorować się na, na świętej rodzinie. No, to były czasy, kiedy mężczyzna potrafił zadbać o, o swoją rodzinę, tak samo i święty Józef dbał o, o rodzinę Matki Bożej i, i Pana Jezusa, tak samo i, i w naszym pokoleniu, no bo dzisiaj to już jest trochę inaczej. Młodzi tak zwane równouprawnienie mają i, i to też jest dobre, bo oboje pracują, oboje ciężko pracują czasami i dobrze, że, że się razem wymieniają.
No tutaj trzeba sobie powiedzieć, że rodzina Jezusa również musiała rozwiązywać swoje takie codzienne, egzystencjalne problemy. No, musieli pracować, aby było co jeść, gdzie mieszkać i w co się ubrać. Marek, co powiesz na taki wzór?
No to tak właściwie jak cały czas realizuję, czyli dbam o to, żebym się miał w co ubrać i co zjeść i żeby moja rodzina również. <laughs> Z pewnością no, każdego dotykają takie zwykłe, codzienne troski i trzeba je rozwiązywać razem, a jeżeli się ma taki jakby wzór do naśladowania, to jest tym lepiej, nie? Zawsze to, to też, to też jest ważne w dzisiejszych różnych dyskusjach, żeby podkreślać ważność rodziny jako takiej, jako tej podstawowej komórki społecznej, ale też jakby takiej podstawowej komórki też państwowej, nie? Że, że to, no, od tego jakby cała, cała też państwowość się to wzięła, że, że te komórki rodzinne początkowo od, odrębne, potem coraz bardziej się zbijały, spotykały ze sobą, czy były coraz bliżej siebie, coraz większe zataczało to jakby wspólnoty i w końcu ta wspólnota narodowa jakby się wytworzyła, nie?
Tak. Tak, jak zacząłeś mówić, to właśnie sobie myślałem, takie proste, a dla niektórych takie trudne.
I
Jak zacząłeś mówić, bo teraz to już mówimy o sprawach państwowych, tak? No to już tworzymy państwo, tworzymy naród.
tak, tak, no, ale od tego, od czegoś trzeba zacząć, czyli od tej najmniejszej komórki.
Tak. Tak.
Wiadomo, no, najmniejszy to jest jeden człowiek, ale sam jeden człowiek to jeszcze nic nie znaczy, a już rodzinę, rodzina czyni go silnym.
Tak. O, też bardzo ważne słowa, Andrzej.
Ja, ja bym chciał trochę z innej strony nawiązać jeszcze do twojego wstępu o tym, o tym właśnie dwudziestego dziewiątego grudnia, dniu dzisiejszym. Dla nas, no, dla Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej właśnie to, to święto, które tam msza jest w katedrze, w której uczestniczymy, rzeczywiście no przecież na naszym sztandarze jest Święta Rodzina, Katedra Matka Kościoła Częstochowskiego. Jest rodzina w naszym logo. Jest to dla nas też bardzo ważny dzień i dobrze, że właśnie episkopat tak dowartościowuje, bo no nie przypadkiem te człony całej nazwy Stowarzyszenie Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej i tutaj rodzina jest no, najważniejszym może członem, takim, że, że w dzisiejszych czasach jest ta rodzina trochę poddawana wątpliwość, no to tym bardziej trzeba świętować i tym bardziej promować. My już wiele audycji mówiliśmy o rodzinie, ale to, to jest ten czas też na świętowanie tego właśnie, tego.
No tak, no dziękuję. W zasadzie trzeba by jeszcze też powiedzieć, za chwileczkę oddam tutaj głos, proszę.
Święto Świętej Rodziny, jak sama nazwa mówi, jest to docenienie tej właśnie komórki rodziny i powinniśmy uczestniczyć wtedy w nabożeństwach. Powinniśmy być z tego dumni, że rodzina jako ta podstawowa komórka jest jak gdyby no, przypomnienie o tej świętości tej świętej rodziny, że, że ta święta rodzina, święty Józef, Matka Boża i Jezus są wzorem dla, dla każdej rodziny dzisiaj.
Tak, no właśnie chciałbym tutaj też zwrócić uwagę, że no jest troszeczkę, jest parę słów w Ewangeliach na temat rodziny. Właściwie niewiele, no bo tylko u Mateusza Ewangelisty i Łukasza są tutaj wzmianki. U Mateusza to wręcz takie trochę lakoniczne. Są jakby dwa wydarzenia tutaj podkreślone. Pierwsze to zaginięcie dwunastoletniego Jezusa podczas pielgrzymki do świątyni w Jerozolimie. No i potem odnalezienie go po kilku dniach chyba, czy może nie.
Tak, do, do, dokładnie po trzech dniach poszukiwań w Jerozolimie, tak.
Tak. I drugie wydarzenie, taki początek działalności, gdzie no, występuje również Matka Jezusa, to jest cud w Kanie Galilejskiej. Czyli początek jakby działalności publicznej Chrystusa, Jezusa. Więc no, jak my tu odniesiemy się do, do tych no, skąpych dosyć informacji o życiu tej świętej rodziny, też w kontekście naszych rodzin.
Ja myślę, że warto też uzupełnić trochę te dwa fragmenty o ten czas, kiedy no, święta rodzina, no już była rodziną, bo, bo Pismo Święte niejednokrotnie podkreśla, że to człowieczeństwo, początek człowieka jest od poczęcia, no bo anioł Gabriel przyszedł do, do Maryi i zwiastował. I kiedy oni z Józefem już, już poślubieni szukali miejsca, no żeby dać się spisać i w Betlejem, w tej, w tej ubogiej tam szopce nastąpiło rozwiązanie. No to tu już była pokazana ta troska rodziny Józefa, opiekuńczość za, za matkę, za żonę i to dziecko, które jest w łonie. To też pokazuje taką, taką rodzinność i, i taki przykład no, ojca dla, dla ojców w każdym pokoleniu.
No tak, bo ta, tak, tak, no bo tam jeszcze jest i fragment o ucieczce Józefa z Maryją i z Jezusem do Egiptu przed rzezią niewiniątek, jak i potem powrót.
Tak bym uzupełnił te dwa fragmenty jeszcze o ten. <laughs>
No to święty ewangelista Mateusz o tym wspomina.
Mhm, no tak.
Natomiast no tutaj to są takie dosyć dokładnie opisane te wydarzenia i warto, żebyśmy nad nimi chwilę no, porozmawiali.
To jakby zagubienie Jezusa w świątyni to jest takie jakby też świadectwo, jakie były wtedy relacje, czy jakie były te, te wspólnotowe więzy. No to dla nas współczesnych to chyba jednak trochę to jest dziwne, można by, bo może się wydawać dziwne, że można się zorientować dopiero y, po całym dniu, że dziecka nie ma w pobliżu, nie? To takie trochę jest zaskakujące, że szli razem, a tu myśleli, że on jest tam. No, no jakby wydawałoby się po ludzku takim, takim ten, że to takie było jakby niefrasobliwe i niedbanie o, o własnego potomka, że właściwie no, gdzie on jest, to jest wszystko jedno, nie? To się nam teraz może się nam nie mieścić w głowie, chociaż pamiętam, że już ja jako dziecko czasami jak się przepadło gdzieś w lesie, no to też rodzice <laughs> nie, nie, wiedzie, nie wiedzieli dokładnie, gdzie się jest.
Tak, wychodzili z siebie, żeby znaleźć. Hmm.
Dzisiaj jest, dzisiaj są telefony i czasami to wiem też, że bardziej mamy to, to ciężko im jest wytrzymać bez żadnej tam informacji, że, że co się dzieje. A wtedy no jak ten, na cały dzień nie było, albo chyba to gdzieś tam chyba jest, gdzieś tam chyba jest, a tu dopiero wieczorem czy, czy, czy ten się okazuje, że nie wyszedł z Jerozolimy.
Hmm.
Nie? Jak to, jak to się stało?
Hmm. No tu poruszyłeś dosyć ładny, ciekawy temat, ciekawy powiedzmy aspekt, ale ja myślę tak, że Ewangelia zawsze nas czegoś uczy i ja tu tak, tak zrozumiałem taką naukę, że często jest tak, że my zgubimy Jezusa i jak dopiero zgubimy, zorientujemy się, żeśmy go zgubili, dopiero go szukamy. I
No to takie teologiczne takie już przesłanie.
tak.
Ja myślę, że Marek też trochę sam sobie odpowiedział, bo odpowiedział o tej wspólnocie. Widocznie te wspólnoty rodzinne były tak y, mocno rozbudowane i takie silne, że byli spokojni, że idzie z krewnymi gdzieś tam y, rodzice.
Tak.
Ale z drugiej strony też myślę, że ogrom, y, ogromna też było zaufanie Jezusowi, Jego mądrość, no bo już o tej mądrości było wspomniane właśnie, że wtedy On zagubił się, bo był w świątyni i wiele, wielu mędrców, Żydów, no, byli zatrwożeni czy zadziwieni nad tą mądrością dwunastoletniego Jezusa, więc jeżeli oni byli, to ja myślę, że, że Józef z Maryją też doświadczali tej jego mądrości i się zadziwiali nieraz.
Hmm.
Myślę, że to też jest jakaś odpowiedź na to.
No tak, i myślę, że no, tą pierwszą część byśmy teraz zakończyli i za chwileczkę porozmawiamy sobie o no, jeszcze innych sprawach związanych ze Świętą Rodziną.
Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.
Rozpoczynamy po krótkiej przerwie i może rozpocznę taką swoją refleksję, taki komentarz swój, który mi przyszedł do głowy jeszcze z innej strony. Przyjście na ziemski świat Boga w ludzkiej rodzinie i podleganie Jego wszystkim ludzkim trudnościom i cierpieniom no jest takim faktem niebywałym. Jak porównuję obraz Boga ze Starego Testamentu, to jest on monumentalny, zajmujący się wielkimi sprawami narodu wybranego, ale też karaniem, zsyłaniem prób dla ludzi i wiernych, i niewiernych, i pokonywaniem wrogów. Zupełnie inny obraz tworzył Chrystus. Bóg to kochający Ojciec i podkreślający wartość miłości w różnych zresztą aspektach, i miłości w rodzinie, w miłości braterskiej, między ludźmi, w języku, w języku greckim, w łacinie, w hebrajskim jest wiele określeń tutaj dotyczących miłości. Będąc wśród nas ludzi, pokazał nie tylko swoją miłość do rodzaju ludzkiego, ale pokazuje też, że nie są mu obce zwykłe ludzkie problemy. Czy podzielacie taką moją refleksję?
Ja myślę, że pewnie dałoby się przeanalizować trochę też głębiej Stary Testament i na pewno to tak trochę już ta zmiana była w kierunku takich nawiązywania coraz cieplejszych i bliższych relacji z Bogiem, bo tam też fragmenty różne było, nie nadła-, nie, że nie nadłamie, że nie zniszczy, nie złamie trzciny nadłamanej. Już były takie y, coraz bardziej fragmenty Pisma Świętego, które mówiły o tych bliskich y, relacjach. Więc może nie było to tak też od razu, ale rzeczywiście y, dopiero w Nowym Testamencie jest, jest taka oparta relacja na tej, na tej miłości, takiej bezpośredniej. To na pewno tak. Ja ze swojej strony dla mnie taką, taką Taką refleksją, którą chciałbym się podzielić, to, to tak też rozmawialiśmy o tym już wcześniej, że Święta Rodzina uczy nas trochę takiego, takiego podejścia i takiego zrozumienia, czy nawet y, zadziwienia, że, że Bóg przecież wszechmocny mógł pokazać y, przyjście ze swoim zbawczym planem no, w każdy inny sposób. Bardzo, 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 no, możemy sobie wyobrazić różne, różne sposoby. Natomiast upodobał sobie i wybrał, że przyjdzie przez rodzinę. Narodzi się w, w rodzinie, w zwykłej rodzinie, bo mówiłeś o tych ludzkich trudnościach i cierpieniach i to wszystko właśnie w tej świętej rodzinie było. Ale to jednocześnie pokazuje nie tylko wartość może cierpienia i trudu, ale wartość nadzwyczajną rodziny. Kiedyś może to było takie niezrozumiałe od razu, czy może nikt by się nawet nie zadziwiał, no cóż, rodzina. Rodzina, wiadomo, związek mężczyzny i kobiety, dzieci. Ale dziś, kiedy, kiedy rodzina jest poddawana jak w jakąś wątpliwość, czy nawet są redefiniowane jakaś charakter rodziny, to już nie zawsze jest takie jednoznaczne dla naszych, tych, którzy inaczej patrzą na chrześcijaństwo. Więc myślę, że dla mnie osobiście jest to wielkie dowartościowanie rodziny.
No właśnie to, co Krzysztof mówiłeś, że ten Bóg starotestamentowy wydawał się taki odległy, taki powiedzmy nie, bliżej nie, niesprecyzowany, można by tak powiedzieć. A tu Bóg Jezus, Bóg człowiek przychodzi na ten świat poprzez normalną rodzinę, jak gdyby no jest taki namacalny, jest taki bliższy człowiekowi. Ja może tak, takie inne porównanie, jak byłem małym dzieckiem, jak była rozmowa o, o Ziemi Świętej, no to wydawało mi się to coś bardzo odległego, nieosiągalnego. No kiedy dzięki Bogu udało mi się stanąć tam na tej Ziemi Świętej, gdzie, gdzie Jezus chodził po tej ziemi, no to, to były to takie też namacalne chwile w życiu.
No świetnie, świetnie to też ująłeś. No faktycznie można powiedzieć, jak śpiewamy nieraz, że słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Ta kolenda chyba pokazuje nam właściwie to, co się rzeczywiście stało te ponad dwa tysiące lat temu. I ja tutaj na koniec chciałbym teraz przejść jakby do takiego, takiej części, w której no musimy też trochę powiedzieć sobie o pewnych zagrożeniach. Warto odnieść się do współczesnych ataków na rodzinę, jej umniejszania, ograniczenia roli rodziców, próby wyrwania spod wpływu wychowawczego rodziców. Święta rodzina to jeszcze jeden argument, że pełna rodzina, mama, tatuś i dzieci to najlepsze środowisko dla rozwoju młodego człowieka. Czy też tak to odbieracie? Czy to też rzeczywiście dla nas może być ten argument Do walki w obronie jakby tej naszej no, tradycyjnej może rodziny, ale tradycyjnej w sensie tylko relacji, pewnej solidarności wewnątrzrodzinnej, ale chyba nie tylko.
No na pewno jest to wzór, wzór, którego staramy się naśladować. No dzisiaj młodzi uważają, że święta rodzina, no co to tam, no to taka święta rodzina tylko na święta, po co ja mam się tak starać? A nikt nie, nie przypomina sobie takich słów, że Pan Jezus czeka na każdego z nas, żebyśmy się do Niego zwrócili i takimi, przyjmuje nas takimi, jakimi jesteśmy, z naszymi grzechami, z naszymi upadkami i potrafi nam zawsze i, i wszystko nam wybaczy, tylko my musimy chcieć tego. Chce, mamy się otworzyć na, na tą Jego do, dobroć.
Pan Jezus ma dla nas wiele darów, tylko dary jeszcze trzeba przyjąć, prawda?
No i w zasadzie już w tej poprzedniej wypowiedzi o tym mówiłem, że no, dla mnie ta święta rodzina pokazuje, że to jest takie, takie doskonałe rozwiązanie, najlepsze w świecie. My nieraz już tutaj mówiliśmy w audycjach o rodzinie, że, że nie ma lepszego sposobu na życie społeczne, jak poprzez te rodziny, a te rodziny tworzą społeczności. Rodzina jest takim najlepszym środowiskiem wychowania, edukacji, kształcenia, wychowania patriotycznego i wielo, wiele, wiele różnych tych elementów. Ja, jeśli można, jeszcze bym tylko do tego dnia dzisiejszego, do tego świętej rodziny taki przy, przykład czy wskazanie z rytuału. Jak rytuał też pokazywał sposoby przeżywania na przykład Wigilii, no to również mówi o przeżywaniu Dnia Świętej Rodziny, żeby zobaczyć rodziny też, które są wokół nas.
Mówisz o rytuale rodzinnym.
Tak, rytuał rodziny, rodziny wokół nas, żebyśmy dostrzegli w tym dniu, w ogóle no na pewno nie tylko w tym dniu, ale ten dzień, żeby nas skłonił, żeby zobaczyć rodziny, osoby wokół nas, samotne osoby. Nawet tutaj zachęcam po tym, żeby w tym dniu no, zaprosić kogoś z potrzebujących jakąś rodzinę, wspomóc tak czy inaczej. Więc no, myślę, że to też jest jakieś dobre wskazanie.
Tak, to przeczytasz to.
To znaczy, to tutaj to już o tym powiedziałem. Dzisiejsze święto jest okazją, abyśmy zwrócili uwagę na rodziny żyjące obok nas i borykające się z trudnościami tak duchowymi, jak i materialnymi. Okażmy im naszą życzliwość, pomoc modlitwy, serdecznego słowa, pociechy, umocnienia i wsparcia materialnego. Zaprośmy ich do siebie na wspólne, radosne świętowanie obecności pośród nas Jezusa, Maryi i Józefa. I to jest właśnie rytuał rodzinny.
Hmm.
Proponuje nam taki sposób przeżywania tego dnia.
Nawiązując do zagrożeń, o których tam Krzysztof wcześniej wspominał, to takie zdarzenie mi się przypomniało.
Kiedy byłem na, na takim szkoleniu na temat pozyskiwania funduszy, no niekoniecznie unijnych, ale głównie tam unijnych i tak dalej, i, i mieliśmy takie warsztaty z tego tematu. To było w takim czasie, kiedy bardzo dużo ludzi wtedy młodych wyjechało za granicę, dzieci zostały w Polsce, oni tam, te początki były takie, że raczej te dzieci zostawały, a rodzice pracowali na to, żeby tam wrócić. I, i był ten temat taki jakby opracowania jakiegoś dofinansowania dla tych, żeby wesprzeć te dzieci, yy, które zostały, tak? No taki mieliśmy jakby yy, temat, temat tego, tego opracowania.
Temat.
I jedna rzecz od razu ta pani, która prowadziła, powiedziała, że nie możemy yy, zakładać, że chcemy coś uruchomić, bo te dzieci się są opuszczone przez rodziców, bo to nie jest dla nich najważniejsza rzecz. Najważniejsze są inne sprawy. Już, już nie pomnę wszystkiego, co ona tam mówiła, ale to mnie właśnie uderzyło wtedy, że nie jest najważniejsze to, że rodzice się rozłączyli z dziećmi, bo dla, dla dziecka nie jest to naj, naj, największy ten, przynajmniej może on, to nie było jej jakby osobiste przekonanie, tylko tak nam to wyłożyła. Tak nam to wyłożyła, że jeżeli chcemy coś zrobić dobrego, to nie możemy takich argumentów używać wtedy. Już to było, ale to już było ładnych parę lat temu. No.
No tak, przynajmniej to zrozumiałeś, tak.
Mhm.
No rzeczywiście, rzeczywiście tutaj jest bardzo dużo, bardzo dużo takich przykładów, gdzie rzeczywiście zaczyna się kwestionować. Zabrania się niemal, wręcz uważa, że to jest nietolerancyjne takie podkreślanie roli rodziny i tych, i tych właśnie różnych relacji rodzinnych. Często to się traktuje nawet jako, jako opresję, no bo to, to dla mnie to jest dziwne, że przypadki, kiedy faktycznie następ, jest jakaś patologia w rodzinie, no traktuje się to jako argument. No przecież no, patologia nie jest powszechna, tylko to są zawsze jakieś przypadki. Także tutaj może, mamy bardzo, bardzo te różne rzeczy. Natomiast wracając tutaj to, co Andrzej mówił o, tej, o tym rytuale rodzinnym i też takich zwyczajach. Ja pamiętam, był taki zwyczaj, no to głównie na, na wsiach to było na pewno popularne, ale tak w naszej, w naszej jakby tej części, jakby tam, gdzie mieszkaliśmy sąsiedzi, często powiązani rodzinnie, ale nie tylko. Kiedy zaczynała się Wigilia, no to złożyliśmy sobie życzenia i zaczynała się ta wieczerza, ale tylko jakby tylko troszeczkę, bo potem nagle żeśmy wychodzili z domu i chodziliśmy do, po sąsiedzku, do jednych, do drugich i oni robili to samo. I często bywało tak, że żeśmy po prostu się nawzajem składali życzenia właśnie łamiąc się opłatkiem. Zawsze się zachowało ten, ten opłatek, żeby do sąsiadów pójść. No i w ten sposób było tak, że rzeczywiście nikt nie był samotny tego dnia. No bo to chyba odbieraliśmy to jako, że to jest jakby nasza wina, że ktoś jest samotny, bo nie powinien być, więc albo go zaprosić, albo jemu towarzyszyć. Także to jest no, piękny, piękny zapis w tym rytuale.
Mhm.
Bo to jest, Andrzej nie powiedział, ale to jest taka księga wielka z zapisem tych
Tak, do przeżywania różnych świąt w Kościele, no i w rodzinie.
świąt w rodzinie.
I właśnie Dzień Świętej Rodziny, dzień dzisiejszy niech nam uwrażliwia na rodziny żyjące obok nas.
Tak. W tej chwili już kończy nam się czas, więc może pomodlimy się tak, jak to zwyczajowo mamy. Zmówmy modlitwę za wstawiennictwo sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Boże Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci za Twojego kapłana, sługę Bożego Franciszka, którego w niezwykły sposób obdarzyłeś łaską wiary konsekwentnej, tak iż swoje życie oddał niepodzielnie na Twoją służbę.
Dziękujemy Ci za to, że pozwoliłeś mu gorąco miłować Twój Kościół i zrozumieć, że najgłębszą zasadą jego żywotności i płodności jest oblubieńcze oddanie siebie w miłowaniu Twojemu Synowi, na wzór niepokalanej Matki Kościoła.
Dziękujemy Ci również za to, że przez tego kapłana wzbudziłeś na polskiej ziemi ruch Światło Życie, który pragnie wychowywać swoich uczestników do posiadania siebie, w dawaniu siebie i w ten sposób przyczyniać się do wzrostu żywych wspólnot Kościoła.
Bądź uwielbiony Boże, w słudze Bożym księdzu Franciszku, w jego życiu i dziele, i racz wsławić swoje imię, udzielając mi przez jego wstawiennictwo łaski, o którą najpokorniej prosimy.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Dla życia.
Dla rodziny.
Dla małżeństw.
Dla młodych.
I dla starszych.
Rodzina drogą do świętości.
Audycja Stowarzyszenia Rodzin Katolickich Archidiecezji Częstochowskiej.